Siemanko wszystkim! Z tej strony Władeczek! Siema, siema! Moje pieski z wami się też witają. Piesek, szczeknij. Widzicie, jak się słucha mnie? Siemanko, siemanko, zostawcie suba i polecajcie mnie wszystkim, kogo znacie. Zostawcie łapkę w górę. Dobra, ja dziś w końcu wczoraj, jak pamiętacie, była noc. No i kury rozmroziłem. Znalazłem kury, przyprowadziłem dwie kury i no właśnie. Nie mam gdzie tu dawać pajęczynę. Muszę zrobić drugą skrzynkę. Bo inaczej. Dobra, szybko robimy. Dwie skrzynki wystarczy. Czemu ja skrzynki chowam? Skrzynkę do skrzynki. Dobra, tutaj sieć dam. Dobra. Zrobię sobie mieczyk kamienny. Szybko, na szybkości. O, cyk. No i ja tak myślę, tylko trochę się boję. Właśnie, sprawdzę na mapie. Gdzie ja jestem? Na północy, na południu? Wow! Aha, tutaj jestem. O tu. Wow, co to? Domek? Drugi? A nie! Ja tu jestem. Tak? Tak, bo tutaj wisi wyspa. To co to tu jest? Ja naprawdę tego nie budowałem. Bym potrzebował kompas. Dobra. Ja idę może zrobić sobie kopalnię gdzieś. Pójdę sobie. I znajdę sobie. I zaraz do was wracam. Dobra, już jestem. Patrzcie, żelazo znalazłem. Już sobie przepaliłem. Myślałem, że już się zgubiłem. Ale na szczęście nie. Mam redstone'a. Cały stack. Dobra, wezmę sobie. Zrobię kompas. Wezmę mapę. Dobra, idę na wyprawę. Brać pieska? Brać czy nie brać? A właśnie, jedzenie sobie wezmę. Tylko nie wiem, kurczaka? Kurczaka, mam dużo kurczaków to.
Pieski chcą, dobra. Karmiłem was. Już. Dobra. Ja jestem... Czekaj, poczekaj. Ja jestem tutaj. Dobra, to będę szedł tam. Ale dzisiaj nie będę szedł. Wiecie co? 3-minutowy, trochę ten krótki odcinek, ale już mi się nie chce w sumie robić. Dobra, ja w sumie już będę gasił. Krótki ten odcinek, ale no nie będę przedłużał odcinka. Będzie taki krótki, trudno. To na razie. Cześć.